Dzień dobry, zapytacie pewnie, dlaczego odcinek z Warszawy Gdańskiej nagrywam w lesie. Ano dlatego, że jestem przed Warszawą Gdańską i mamy tutaj tory kolejowe. Jestem w lasku na kole i zanim dotrzemy na Warszawę Gdańską, zobaczymy no na pewno szyny, a może też trafi nam się jakiś pociąg. Póki co idę po drewnianych, bardzo śliskich podkładach. Nieużywany, przerdzewiały tor i jesteśmy obok rozjazdu. Wajcha od rozjazdu i cały mechanizm. Przed rozjazdem pojawiają się betonowe podkłady i tu już nie jest tak ślisko, a tu jest lasek, po którym biega wiele osób. Niektórzy upodobali sobie to miejsce do porzucania hulajnóg, a ja w to miejsce przyjechałem moim jednym z dwóch ulubionych środków transportu, czyli rowerem. I jedzie. Okazuje się, że mamy przelot Intercity Mewa do Świnoujścia. To teraz śmiało możemy jechać na Gdańską. Tam powinny być E P zero dziewięć. O proszę, jedzie jeszcze coś ekstra. Ale numer. Krótki, ale sympatyczny. Dotarłem w drugie miejsce. To nadal nie jest Warszawa Gdańska. Teraz jestem na przystanku osobowym Warszawa Powązki. Zbyt wiele się tu aktualnie nie dzieje, ale za chwilkę stacja będzie miała swoje pięć minut i to dosłownie, bo trzynasta czterdzieści trzy S K M K na linii S trzy i czterdzieści osiem również S trzy. Oto i pierwsza z nich. Zbliża się do nas ze stacji Warszawa Gdańska.
Ciekawe, czy w przeciwnym kierunku również będzie elf. Za chwilkę się tego dowiemy. Kilku pasażerów czeka na ten pociąg. Tłumów brak. A jednak jedzie jeszcze coś ekstra. Na tablicy peronowej czternasta zero jeden Warszawa Zachodnia, pociąg mazowieckich kolei zapowiedziany, a tu skład służbowy i spotkanie dwóch elfów. E N siedemdziesiąt sześć zero dziesięć podjeżdża pod semafor. Trzy elfy naraz, a dwa pociągi. Rusza linia S trzy do stacji Legionowo-Piaski. To jedziemy na Gdańską, bo tam powinna być E P zero dziewięć. Także do wyjścia. To miejsce już dla Was na pewno wydaje się znajome. Pociąg już stoi. Pociąg, czyli Intercity Sobieski. czternasta trzynaście, Wiedeń. Idźmy zobaczyć ten pociąg. Idziemy tunelem. Zobaczcie, tu z jednej strony pociąg do Sochaczewa i obok Sobieskiego do Wiednia. Taki mały i wielki świat na Warszawie Gdańskiej. Wagon numer trzysta pięćdziesiąt i tabliczka relacyjna pociągu Intercity Sobieski. Tu jechał akurat skład towarowy. Nie zdążyłem go nagrać, bo mnie trochę zaskoczył. Trzy wagony na końcu, wagon restauracyjny, wagon pierwszej klasy i trzy wagony klasy drugiej na początku, czyli osiem wagonów na haku lokomotywy E P zero dziewięć.
Intercity train Sobieski to Wien Hauptbahnhof via Zawiercie, Sosnowiec
Zapowiedzi w języku angielskim.
Grupa wagonów na początku, te trzy wagony do Bohumina. I tabliczka relacyjna, wagon trzy pięć trzy. Po co ma się tutaj ziębić w wagonie? Rozkład jazdy na peronie oraz Intercity Sobieski. Mamy około cztery minuty do odjazdu. E P zero dziewięć zero trzydzieści osiem, zakład centralny. Lokomotywa wyprodukowana w roku dziewięćdziesiątym piątym. Ostatnia naprawa w roku dwa tysiące dwudziestym, dlatego nie ma naklejki Opocznianka jeszcze, ale przyjdzie i na tę epokę kolej i ona, dosłownie kolej, i będzie miała naprawę w Remtraku. I zapewne pojawi się wtedy naklejka Opocznianki. E P zero dziewięć odpoczywa. Dzisiaj jest wietrzna niedziela, lekki mróz, a tu zobaczcie za peronem, jak dużo śniegu zostało zwalone. Podano sygnał, który zezwala na odjazd. Wybiła czternasta trzynaście, a ja czuję się prawie jak w Japonii, bo pociąg po prostu odjedzie o tej czternastej trzynaście. Piękny to był start. Oba pantografy. Pierwszy już został złożony. I osiem pudeł, czyli osiem wagonów pociągu Intercity Sobieski z Gdyni Głównej do Wiednia Głównego. Wjeżdża linia S trzy do Wieliszewa. Linia S trzy opanowana w ostatnim czasie przez elfy. Żeby nie być gołosłownym, nadjeżdża do nas kolejny elf szybkiej kolei miejskiej w Warszawie.
Spotkanie dwóch elfów, tym razem na Warszawie Gdańskiej. Jeden się zatrzymał, to drugi ruszył. Linia S trzy w kierunku stacji Warszawa Zachodnia, peron dziewiąty. Pojedynczy pasażerowie dosłownie i nawet jeden piesek. T L K Lubomirski opóźniony sześćdziesiąt minut. Zaczął sypać śnieg, a na peronach pustki. Tu jedna pani, a tak nie ma nikogo. Za chwilkę wjedzie pociąg osobowy z Warszawy Zachodniej, peron dziewiąty, do Działdowa. Flirt E R sto sześćdziesiąt, dwie jednostki.
Pociąg osobowy do stacji Działdowo przez stację Legionowo, Legionowo Mazowieckie,
Flirt numer zero dwa,
Ciechów, Iława stoi na torze pierwszym
rok produkcji dwa tysiące dziewiętnasty.
o godzinie czternastej trzydzieści siedem.
Najstarsze z najnowszych flirtów E R sto sześćdziesiąt Kolei Mazowieckich. Tradycyjnie napis: flirt wyprodukowano w Siedlcach i rok produkcji dwa tysiące dziewiętnasty. Stadler, Polska Spółka z o o. Zobaczcie, mamy tutaj nie tylko kosze, ale również stolik, przy którym można sobie postać, oprzeć się i się czegoś na przykład napić. Trasa pociągu, stacje pośrednie, godziny odjazdów. Aj, nie zdążyła już ta pani, szkoda. Flirty ruszają. Ten pociąg miał tutaj dosyć długi postój, bo osiem minut stał.
A za chwilkę wjedzie L K A Marszałek. Oto i on. Pociąg łódzkiej kolei aglomeracyjnej do Warszawy Wschodniej wjeżdża na tor trzeci przy peronie drugim. Województwo łódzkie. L S dziewięćset jedenaście zero siedem Łódź Fabryczna, Warszawa Wschodnia. Widoczny tutaj pociąg L K A Marszałek. Miał dzisiaj niezłe obłożenie. Stoi tu już kilka minut, a pasażerowie cały czas zjeżdżają schodami ruchomymi. Za chwilkę wyruszy w kierunku ostatniej stacji, czyli Warszawy Wschodniej. Sygnał baczność, czyli R P jeden. Lubomirski opóźniony godzinę, Mewa tak samo. Nie pozostaje nic innego jak pójść się ogrzać. Dziękuję i do następnego filmu. Cześć!